Dzień dobry. Bardzo witamy serdecznie na siedemnastym Jarmarku Folkloru. Cieszę się bardzo, że aura, pogoda nam sprzyja, humory też, że możemy tutaj spotkać się wspólnie, odpoczywać i wsłuchiwać się w te rytmy, w tą muzykę ludową, która płynie z tej sceny. Szanowni Państwo, siedemnasty Jarmark Folkloru w tym roku troszeczkę w innym wydaniu. Z mojej inicjatywy wystąpiłem do wójtów gminy, wójtów gmin z powiatu suwalskiego i odpowiedzieli na moją propozycję, ażeby każda gmina w ramach jarmarku folkloru zaprezentowała się na stoisku, żeby przedstawiła swoją ofertę, a oczywiście są wójtowie tych gmin tutaj za moimi plecami, którzy przyjęli tę propozycję i mam nadzieję, że w ten sposób każdego roku będziemy mogli spotykać się, świętować właśnie i słuchać ludowej naszej muzyki, która jest tam tak naprawdę również jako mieszkańcom naszego miasta bardzo bliska. Bo Suwałki to większa wieś wspaniałych humorów, dobrego relaksu, wypoczynku. Można pobawić się, spotkać ze znajomymi i życzę wspaniałej, świetnej zabawy i niech się tutaj dużo dzisiaj w Parku Konstytucji trzeciego maja dzieje. Dziękuję.
Co mnie nosiłaś na rękach. Dziękuję, Ojcze, Tobie. Nosiłaś na rękach. Dziękuję, Ojcze, Tobie. Dziękuję, Ojcze, Tobie, chociaż w powie.
Że do tej pory zespół Lipsk się nie pojawił, który już powinien śpiewać. Chodźcie na scenę.
Jak, jak długo pani się zajmuje tym szydełkowaniem, tą, tą w ogóle pracą tych wyrobów ludowych?
Kiedy jeszcze dzieci były malutkie, czwórkę dzieci wychowaliśmy, więc siedziałam w domu, nie pracowałam wtedy, bo dzieci mieliśmy w różnym wieku, więc wtedy zaczęłam to robić sama. Nikt mnie nie uczył, sama i, i do dziś to robię i lubię i w tej chwili zostałam sama, dzieci już poza domem, a ja, no ja, ja to robię. To kocham, to lubię i to robię. Ja bardzo lubię to robić. Wnuki zaczęły się rodzić, więc rodzi, robiłam kapciuszki, czapusie, tam inne rzeczy, czy, czy serwetki, czy, czy synowej, czy, czy córkom, więc potem, no a potem za dużo było tego, więc trzeba było coś z tym zrobić.
Jesteśmy duetem śpiewaczym z Suwalszczyzny. Zuza jest z Augustowa, ja jestem z gminy Krasnopol. Śpiewamy pieśni z Suwalszczyzny, z Augustowszczyzny i z Sejneńszczyzny.
A bodaj ta bagna listeńkiem zapadła, co ja nachodził się za dziewczyną ład. Co ja nachodził się za dziewczyną ład. Co ja nachodził się, co ja nałaził się, ach mój mocny Boże, z kim ja ożenił. Ach mój mocny Boże, z kim ja ożenił. Czy to ludzkie gadki, czy z lelieje kwiatki, jak ja do cię chodził, nie pytał się mat. Jak ja do cię chodził, nie pytał się mat.
Jestem z Lipska nad Biebrzą, jestem zielarką, robię dekoracje, zdrowotne poduszeczki zapachowe, wianki dziewczynom, bukieciki dla ozdoby. Wszystko zbierane na otłogach, na łąkach nad Biebrzą.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Przeroślaki i lubimy bawić się. Brawo! Przeroślaki i lubimy bawić się.
Państwo reprezentujecie jaki zespół folklorystyczny, skąd?
Zespół folklorystyczny Ruczaj z Maćkowej Rudy. Śpiewamy różne piosenki, czasem smutne, czasem wesołe. Działamy od dziesięciu lat ponad. Liczy nas dziewięć osób.
Ja jestem akurat najnowszym nabytkiem, że tak powiem, i to dopiero mój pierwszy sezon, czyli tak od kilku miesięcy.
Bardzo dobrze się sprawdza.
Ale mam, ma, ale mam na, tak, właśnie tu pani podkreśliła, że bardzo cennym nabytkiem.
Tak.
A proszę łaskawie, pan, proszę powiedzieć, jak pan długo działa w zespole?
No ja jestem od samego początku.
Od samego początku.
Kamień na kamieniu, na kamieniu kamień, oj wybierze mój Jasieńku swoje imię na nim. Oj wybierze mój Jasieńku swoje imię na nim.